Zaledwie dziewięć dni po ostatnim ataku na kobietę pod Lubichowem, Paweł Tuchlin, pracując na terenie swojego gospodarstwa, ponownie poczuł potrzebę wyjścia na wędrówkę. Dochodziła właśnie godzina dwudziesta. Zabrał więc młotek, poszedł piechotą do Zblewa i tam wsiadł w pierwszy autobus, który przyjechał pod przystanek. Okazało się, że zmierza on do Kościerzyny. Będąc na miejscu, przez półtorej godziny chodził po mieście, lecz nie spotkał żadnej dziewczyny, którą mógłby zaatakować. Pogoda tego wieczoru była bardzo brzydka, padało i wiał silny wiatr. Wsiadł więc na dworcu P K P w pociąg odchodzący z Kościerzyny o godzinie dwudziestej trzeciej dwie i jadący do Skarszew. Po dojechaniu na przystanek w Głodowie wyjrzał przez okno wagonu i zobaczył, że od przodu składu wysiadła kobieta i szła peronem. W tym momencie zrezygnował z dalszej jazdy, wysiadł z wagonu i podążył za nią.
Znajdujemy się na dawnej stacji P K P Głodowo-Kościerskie, które było poło-, które to, która to stacja była położona przy nieistniejącej już linii Skarszewy-Kościerzyna. I w dniu dziewiątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Ewa B., dwudziestosiedmioletnia kobieta, skończyła pracę w Kościerzynie i wsiadła do pociągu odchodzącego po godzinie dwudziestej trzeciej z Kościerzyny i zatrzymującego się tutaj na stacji Głodowo-Kościerskiej o godzinie dwudziestej trzeciej dwadzieścia trzy. Paweł Tuchlin spostrzegł ją w momencie, gdy ona wychodziła z pociągu, ponieważ przez, spojrzał przez okno, chcąc zobaczyć, jaka to była stacja. Pogoda była bardzo zła, wiał wiatr, em, padał też deszcz, w związku z czym on wychylił się przez okno, spojrzał, jaka to jest stacja i zobaczył, że tutaj peronem idzie dziewczyna. Szybko opuścił wagon, w którym siedział i stanął na peronie. Po tym, jak pociąg przejechał, Ewa B. przeszła tędy i tutaj koło tego domu zaczęła kierować się w stronę pola. Paweł Tuchlin, widząc, że ona idzie i zaczyna powoli znikać, szybko przyspieszył kroku i udał się za nią, idąc cały czas, nie tracąc jej ze wzroku. I tutaj tym nieistniejącym peronem podążył za nią, przeskoczył, przeszedł przez tory i dalej szedł w pewnej odległości za nią.
Ewa B. podążała od strony dworca P K P Głodowo-Kościerskie, a za nią podążał Paweł Tuchlin. W pewnym momencie Paweł Tuchlin obnażył swojego członka, otwierając rozporek, zbliżył się do kobiety i zadał jej ciosy młotkiem, w wyniku czego kobieta upadła na ziemię i upuściła siatkę, którą ze sobą niosła.
Tu obnażyłem się, członkiem kurtka rozpięta, dochodząc bezpośrednio do tej kobiety. Uderzałem na rzucam takim zamachowym, nie, z tyłu na głowę.
Ile razy?
No trudno mi powiedzieć, to tak jak mówiłem, już to jest taka, że, że jeżeli nie upada od razu, no to następowałoby ta ręka już nie są ręki tej powstrzymać, nie, to już sama lata ona.
Następnie za-, zaciągnął ją tutaj w to zagłębienie, wrócił się na ścieżkę, która tutaj wiodła po siatkę z zakupami i wrócił do kobiety i chciał zacząć ją rozbierać. Ze względu na to, że był straszny ziąb, wiał wiatr, Paweł Tuchlin stwierdził, że trzeba znaleźć inne miejsce, w którym będzie mógł w spokoju i osłonięciu przed wiatrem zaspokoić swoje potrzeby. W związku z czym chwycił Ewę i zaciągnął ją tam pod ogrodzenie. Następnie przerzucił ją przez te ogrodzenie, sam przeskoczył, no i tam zaczął dokonywać jej rozbierania. Roze-, rozpiął jej płaszcz, podciągnął spódnicę, zaczął ściągać majtki. Kobieta się broniła, położyła mu rękę na ramieniu, on tą rękę chwycił i wyczuł, że ma obrączkę. Ściągnął jej tą obrączkę, rękę ją jej odsunął i dalej zaczął ją rozbierać i manipulować przy jej organach rodnych. Gdy skończył, uporządkował swoją garderobę, przejrzał siatkę, siatkę, w której znalazł między innymi bułki i śmietanę. Więc zaczął spożywać te bułki ze śmietaną, zaczął tą śmietanę popijać. Patrzył się na ofiarę, która w pewnym momencie wstała, znaczy wstała, oparła się na łokciach i z szokiem na niego spojrzała, ale nic nie powiedziała. No, Paweł Tuchlin, niezrażony tą sytuacją, w dalszym ciągu jadł, popijał śmietanę, po czym wstał i sobie poszedł. I oddalił się w kierunku wsi Głodowo, pozostawiając ofiarę samą sobie na pastwę losu, w tym, za tym ogrodzeniem okalającym tamten dom, który się znajduje za nami.
W butelce śmietana, bodajże, bo taka nieduża butelka. Tak. Także przystępując tu do sprawdzenia tej torby, tam były te pieczywo, jakieś takie zakupy, nie, to śmietana czy mleko. Między innymi wiem, że zjadłem część tego pieczywa, chyba bułki bodajże dwie. Tam było jakieś inne pieczywo, którego nie brałem, bo on poszedł zjeść, wypijając jedną przy tym śmietanę.
To była śmietana, bo to te nieduże buteleczki. Tu na miejscu. I bo to tak u nas tutaj nawet wróciła do pozycji siedzącej, nie? W ten sposób, jak podpierałem się jakoś ręką. No nie odzywała się, nic w tym czasie nie mówiła. Ja, bo jak było ten krok tu od niej. Zjadłem to. Wiem, że butelkę pod tej śmietanie odrzuciłem tak gdzieś tam pod ten płot, w tę okolicę. I biorąc ten młotek, jeszcze za zapas.
Ale co pan jeszcze z torebki wziął?
No a z torebki co dzisiaj? Zabrałem między ten pieniądze z portfela jej.
Dużo było pieniędzy?
No nie wiem. Około tysiąca złotych mogło być. Tego się nie liczyło dokładnie nigdy, nie? Dlatego, bo tu nie chodziło może tyle o sens tego liczenia pieniędzy, żeby wiedzieć, ile się zabrałem, ile się powiedzmy dorobiłem, żeby to była jakaś chęć zysku na tym. Ale więcej było tego, że teraz jak ona dojdzie do siebie, ona to zauważy, że nie ma tych pieniędzy, no się będzie martwić, nie? I to będzie jej dodatkowo bolić ta strata tego, czy, czy to była obrączka, czy pieniądze, nie? A ja wiedziałem sam tylko, że ja to mam, a ona się będzie omartwić o swoją stratę. Także stąd wynika ten, że to nie było nigdy dokładnie przeliczane, bo nie była to aż taka dokładność dla mnie, żeby wiedzieć dokładnie, ile tego jest, nie? Ważne, że ona miała to zmartwienie.
To znaczy chciałeś jeszcze w pewnym sensie jedną dolegliwość dla niej zadać poprzez zabieranie pieniędzy czy przedmiotów.
No w ten sposób można by to ująć, nie? No bo teraz y, sensem moim zabijania nie było pozbawiania życia. Teraz mówię, ona dojdzie do siebie. Teraz y, popatrzy, że czy to tego. No tak, ale mówię, gdzie pieniądze? To jest, to jest dodatkowe dla niej zmartwienie, nie? Ja.
Sprawca po ataku na Ewę postanowił czym prędzej opuścić miejsce zdarzenia i poszedł w kierunku wsi Głodowo, gdzie na jednym z podwórek zobaczył samochód Syrena stojący w niewykończonym jeszcze garażu. Wszedł więc do niego, wypchnął pojazd na zewnątrz, aby uruchomić go na popych. Nie udało mu się to jednak, ponieważ samochód miał wyczerpany akumulator. Przebiegł jeszcze, pchając samochód około sześćdziesięciu metrów główną ulicą w Głodowie, po czym go porzucił. Nie mogąc złapać żadnego autostopu, wrócił do domu na piechotę.
Paweł Tuchlin po ataku na Ewę B. zaczął biec w kierunku wsi Głodowo i w momencie, gdy był już tutaj na tej ulicy, zaczął iść główną ulicą celem znalezienia jakiegoś e, jakiegoś garażu, jakiejś posesji, na której mógłby, z której mógłby ukraść samochód. I sześćdziesiąt metrów stąd za mną stoi, stał niewykończony garaż, w którym dostrzegł e, stojącą syrenę. Podszedł do tej syreny, otworzył ją i próbował ją uruchomić na tak zwany zapych. Jak się okazało, syrena nie posiadała akumulatora, wobec czego Paweł Tuchlin tą drogą, która stoi, znajduje się za mną, biegł, biegł z nią, ale jej nie uruchomił i finalnie w miejscu, gdzie aktualnie stoję, porzucił tą syrenę i dalej kontynuował już powrót do domu na piechotę.
To się było wycofać. No a niedaleko tam, zaraz, no ja wiem, może z pięćset metrów dalej idąc szosą, może więcej. Bo tam jest zaraz przejazd kolejowy i wioska, która się nazywa Deka. Mówię tu, ojejku, nie ma sprawy, no mówię. Nie ma tu, to pójdzie przecież dalej zawsze w kierunku domu, a jeszcze mam zabudowania, mówię, może tam dalej coś się dostanie. No, nie natrafiłem na pojazd, ani czy coś powiedzmy, czy to samochód inny, czy motor, czy coś, żeby było z czym. W każdym razie przez tamtą wioskę, tą Dekę przechodząc, to już było też w kierunku na Pogódki, aż już pod las prawie, no nie ma. Idziemy dalej jeszcze do domu i tak Pogódki, Kośmin, góra do miejsca zamieszkania.
W trakcie czynności na miejscu usiłowania kradzieży syreny znaleziono ślady odcisków butów, które okazały się być tymi samymi śladami, tak samo wyglądającymi, o takich samych cechach charakterystycznych jak tymi, które zostały pozostawione na miejscu kradzieży świń w Lubichowie.
Paweł Tuchlin miał jednak pecha, bo pozostawił ślady obuwia zarówno na polu, gdzie po grząskiej ziemi ciągnął nieprzytomną ofiarę, jak i nieopodal syreny, którą próbował ukraść. Okazało się, że odpowiadały one śladom zabezpieczonym na miejscu kradzieży świń w Lubichowie. Innych śladów nie ujawniono. Podobnie też nie udało się zabezpieczyć śladów daktyloskopijnych z samochodu Syrena. Ewa B. w wyniku napaści Pawła Tuchlina otrzymała cztery uderzenia w część potyliczną głowy oraz jedno w czoło po prawej stronie. Skutkiem tego doznała ona urazu czaszkowo-mózgowego, wstrząśnienia pnia mózgu oraz pęknięcia naczyniówki obojga oczu. Kobieta straciła złotą obrączkę w charakterystyczne nacięcia w kształcie litery X oraz pieniądze w kwocie sześciu tysięcy złotych. W krótkim czasie po zdarzeniu ustalono praktycznie większość pasażerów jadących w tym czasie pociągiem i nawet z ich udziałem przeprowadzono eksperyment procesowy. Udało się jedynie ustalić, że kilka osób widziało, jak na przystanku w Głodowie z ostatniego wagonu wysiadł jakiś mężczyzna. Niestety było dość ciemno i było widać jedynie jego sylwetkę. Ponadto sprawdzeniami objęto element przestępczy z regionu gmin Kościerzyna, Liniewo, Skarszewy i Dziemiany. Bez skutku.
W grupie zaczynają się, powiedzmy, takie Zastanawiania i typowanie, co zrobić, jakie zadania dla poszczególnych komisariatów, posterunków, e, uruchamianie sygnalizatorów, no różne. Ja powiedzmy miałem mnóstwo pracy dochodzeniowej, bo, bo zdarzenia następowały jedno powiedzmy po drugim w miarę bliskim odstępie, a powiedzmy świadków do przesłuchania wielu, e, ekspertyzy i tak dalej. Natomiast niezależnie od tego grupa e, no, myśli, co zrobić i zleca zadanie, opracowuje zadania sygnalizatorów, rozmowy księża, nie księża, różne e, pracownicy kolei, no, szereg czynności, które wykonywane są przez grupę i na rzecz grupy przez poszczególne jednostki, żeby, żeby no, sprawcę ustalić. Przybliż, przybliżamy jak gdyby tymi działaniami do, do ustalenia. Część działa powiedzmy w terenie, część działa na miejscu, bo powiedzmy ja zajmuję się przesłuchaniami, ale nie tylko ja, a na gdzieś tam prowadzone ewidencje. To cały szereg czynności, które no, w takiej, takiej grupie są potrzebne. Przy tym w międzyczasie jeszcze są realizowane poszczególne takie fragmentaryczne wersje, które no, ktoś tam podrzuca, albo sami w grupie ustalamy, albo gdzieś tam z jednostek przychodzą informacje, które wskazują, że trzeba zainteresować się tą osobą, albo tamtą osobą, albo no, ten był widziany, powiedzmy, że się obnażał, albo to takich szereg osób było do rozliczenia i to na, i to na bieżąco, że tak powiem, było weryfikowane, robione, bo, bo nie wiadomo, powiedzmy, z przysłowiowym, za którym rogiem ten sprawca będzie, bo nie mieliśmy jego zdjęcia, nie mieliśmy e, tylko poszukiwania takie trochę po omacku, ale no, jak się okazało, zbliżające do ustalenia sprawcy.
Paweł Tuchlin bez kolejnej wędrówki wytrzymał jedynie czternaście dni. Postanowił więc udać się dokładnie tym samym pociągiem, którym dziewiątego marca dojechał do Głodowa. Gdy pociąg dojechał do stacji Nowy Barkoczyn, zobaczył, że z jednego z wagonów wysiada kilka młodych dziewczyn. Podążył więc za nimi w pewnej odległości, chowając się za krzakami, aby uniknąć zauważenia.
dwudziestego trzeciego marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. Znajdujemy się na stacji Nowy Barkoczyn, która już obecnie nie istnieje i która położona jest przy również nieistniejącej już linii kolejowej łączącej Skarszewy z Kościerzyną. O godzinie dwudziestej trzeciej szesnaście przyjechał tutaj pociąg z Kościerzyny. Wysiadły z niego, wysiadło z niego pięć dziewczyn. Dwie z nich, dwudziestoletnia Małgorzata i siedemnastoletnia Marzena, dołączyły do czekającego na Marzenę brata. I cała trójka skierowała się w tamtym kierunku. I w pewnym momencie Małgorzata zauważyła, że przy rampach skrada się jakiś facet. Idzie, schyla się, chowa. No i powiedziała Marzenie, że warto byłoby go złapać. I praktycznie chwilę po tych słowach rzuciła się w kierunku tego skradającego się człowieka i widząc to, podążył za nią brat Marzeny. Nie, facet niestety uciekł. Z pięciu dziewczyn, które wysiadły na stacji Nowy Barkoczyn, trzy, trójka z nich, czyli Wiesława, Teresa i Sławomira, wraz z dwoma chłopakami zaczęły kierować się w stronę centrum wsi, które widzimy za nami. W pewnym momencie Wiesława zauważyła, że z krajem lasu równolegle do nich idzie jakiś facet, który się skrada, chowa się za drzewami i ich obserwuje. Było to gdzieś w odległości około trzydziestu metrów od nich. Tą informacją podzieliła się ze swoimi znajomymi, no ale przyjęli ją do wiadomości i szli dalej. No przecież w takiej czteroosobowej grupie co może się stać. E, początkowo jeden z chłopaków był już na wysokości swojej posesji, więc do niej wszedł, więc z piątki została czwórka. Dziewczyny zaczęły rozmawiać ze sobą, no i chłopak, ten, który szedł z nimi, o imieniu Ryszard, przyspieszył kroku, wyprzedzając się na odległość około stu pięćdziesięciu metrów. W ten sposób dziewczyny w trójkę zostały e, poniekąd same, patrząc z perspektywy osoby, która by je obserwowała. A że jeszcze było ciemno, to też nie do końca było wi- wiadomo dla takiego obserwatora, ile tych dziewczyn idzie.
Więc Paweł Tuchlin, bo to był, bo to on był tą osobą, postanowił się zbliżyć i prawdopodobnie albo rozgonić te dziewczyny, żeby się rozbiły na, na mniejsze grupki, albo po prostu każda uciekła w swoim kierunku, albo po prostu widział którąś z tych dziewczyn i po prostu chciał ją zaatakować, nie do końca rozpoznając cel. I skutkiem tego jedna z tych dziewczyn, Teresa, w pewnym momencie spojrzała się za plecy i krzyknęła, że ktoś nas goni, biegnie do nas. Dziewczyny momentalnie rzuciły się biegiem przed siebie i dogoniły po stu pięćdziesięciu metrach idącego przed nimi Ryszarda. Podzieliły się tym z tą informacją, tym co się stało, więc postanowiła cała czwórka podprowadzać siebie do domu. W pierwszej kolejności do domu weszła Teresa i w trójkę szedł Ryszard ze z Wiesławą i Sławomirą. Gdy doszli, cała trójka doszła do domu Ryszarda, na ich wysokości drogą zaczął iść facet, który, jak zauważyła Wiesława, prawdopodobnie był tym, który te dziewczyny gonił. W związku z czym praktycznie w tym samym momencie trzy osoby oświetliły go światłem latarek i facet momentalnie podniósł kołnierz, schował głowę i przeszedł przed, przed siebie i kierował się w kierunku jeziora. Paweł Tuchlin, spłoszony sytuacją i będąc oświetlony przez latarki osób, które, które, które próbował zaatakować, spłoszony próbuje jak najszybciej opuścić Nowy Barkoczyn i zniknąć z tego terenu. W tym celu chodzi po obrzeżach miejscowości i wyszukuje, próbuje wyszukać jakieś miejsce, gdzie stoi garaż albo zaparkowany w nim samochód, aby mógł go ukraść i aby mógł wrócić do siebie do góry. Jako że na razie takiego samochodu nie znajduje, wchodzi do jednej posesji, z której kradnie rower. Rowerem tym już szybciej przemierza dalej przez Nowy Barkoczyn i natrafia na posesję Mieczysława P. Rower pozostawia przy nasypie kolejowym, tak jak tutaj widzimy, jest nasyp kolejowy nieistniejącej już linii z Karszewy Kościerzyna i idzie e, rozpoznać gospodarstwo. Wchodzi do garażu i znajduje tam syrenkę, samochód Syrena, którą próbuje uruchomić e, posiadanymi kluczykami. Samochodu tego nie udaje mu się uruchomić. W międzyczasie e, zaczynają szczekać psy. Budzi się gospodarz, który próbuje, ubiera kask, bierze rurkę metalową i idzie zbadać sytuację, co się dzieje. Myśli, że to prawdopodobnie jakiś włamywacz, ktoś chce mu coś ukraść. Idzie w stronę nasypu kolejowego i widzi rower. Rower, tam jeszcze też był na tym rowerze pas transmisyjny, który Tuchlin w międzyczasie ukradł i bierze ten rower, odprowadza do posesji. Idzie do garażu i co się okazuje?
W syrence siedzi jakiś obcy człowiek, który manipuluje coś przy stacyjce. Mieczysław pyta się go, co ty tutaj robisz? Z tonem zdecydowanym. A Paweł Tuchlin, przestraszony, mówi, że ja się chciałem tylko tutaj przespać. Więc gospodarz kazał mu natychmiast stąd wyjść. Widząc, że on cały czas jeszcze próbuje ten samochód uruchomić, stanowczo kazał mu wyjść. Tuchlin wyszedł i w momencie wychodzenia jeszcze uderzył go kilkukrotnie e, posiadanym prętem w plecy. Tuchlin ucieka, ucieka przez pole i w połowie gdzieś pola gubi czapkę. Czapka ta zostaje przez gospodarza znaleziona i zostaje przekazane w ręce milicji. Jak się potem okazuje, czapka ta została kupiona w Gdańsku w roku siedemdziesiątym szóstym, w pobliżu miejsca, gdzie Tuchlin przychodził do swojej konkubiny, która pracowała w kawiarni Virginia, mieszczącej się na ulicy Podwale Staromiejskie.
Atak w Nowym Barkoczynie spowodował dalszą intensyfikację działań grupy Skorpion. Zdarzenia ujawniają, że poszukiwany sprawca masowo korzysta z środków komunikacji publicznej. W szczególności ostatnio z trasy kolejowej Kościerzyna-Skarszewy. Zapada więc decyzja o stałym zabezpieczeniu promieniście od Starogardu Gdańskiego wszystkich linii kolejowych i leżących na jej przebiegu przystanków. Na głównych przystankach pojawili się umundurowani funkcjonariusze ZOMO, którzy legitymowali wszystkie podejrzanie wyglądające i zachowujące się osoby. Przystanki krytyczne, czyli te niewielkie i nieoświetlone, były zaś pod obserwacją funkcjonariuszy grupy Skorpion oraz wspomagających ich funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego K M M O w Gdańsku. Obstawione były również wszystkie drogi dochodzące do takich przystanków. W ich okolicy krążyły natomiast nieoznakowane radiowozy, gotowe w razie potrzeby do ruszenia w pościg. Liczono, że być może sprawca, widząc duże natężenie służby mundurowej, zacznie wybierać do przemieszczania się te przystanki, na których takiej służby nie było widać. Oprócz powyższego w miastach takich jak Skarszewy, Tczew, Starogard Gdański regularnie legitymowano wszystkie osoby, które poruszały się w nocy bez celu. Ich dane były następnie przesyłane do K W M O w Gdańsku, gdzie sprawdzano je w kartotece oraz porównywano, czy gdzieś wcześniej się nie pojawiały. W wybranych wieczornych pociągach podróżowali również nieumundurowani funkcjonariusze M O, którzy przyglądali się dyskretnie wszystkim pasażerom. Szczególną uwagę przykładano do prowadzenia działań w dni pochmurne, deszczowe. Od momentu zawiązania grupy operacyjnej jedną z pierwszych decyzji było wystąpienie do Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej o nadesłanie opisów warunków atmosferycznych i zestawienia danych pomiarowych dla miast i rejonów, w których wystąpiły ataki na kobiety od października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku.
Z dokumentów wynikało niezbicie, że sprawca działał głównie wtedy, gdy pogoda była kiepska, deszczowa i pochmurna. Dlatego też, gdy pogoda ulegała pogorszeniu, w teren rzucano wszystkie dostępne siły milicyjne. Cały czas poszukiwano również właściciela czapki pozostawionej w Nowym Barkoczynie. Z tego względu na polecenie kapitana Stanisława Ćwieka wystosowano telefonogram zadaniowy do jednostek M O ze Starogardu Gdańskiego, Kościerzyny, Liniewa, Dziemian, Starej Kiszewy, Kalisk, Zblewa, Lubichowa, Stężycy i Żukowa, aby ustalić osobę, która mogła w takiej dość charakterystycznej czapce się poruszać. Jak bowiem ustalił w Gdańsku porucznik Andrzej Gawryś, właściciel pracowni czapek zeznał, że czapki te były produkowane do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i nie były to wielkie ilości. Zatem istniała szansa, że ktoś w małych miejscowościach mógł zapamiętać osobnika, który nosił na głowie taką czapkę.
Trochę nam brakowało sił, bo to, bo to nie ulega wątpliwości, że jak, jak się już zdarzenie goni zdarzenie, jak się no, rozparceluje zakres tych działań na poszczególne tam załogi, to zawsze, zawsze brakuje ludzi. I pamiętam jak dzisiaj, że Waldek, Waldek Gruszczyński ze swoim wydziałem zadeklarował wielką ochotę i chyba, nie wiem, tam siedzieli wiele dni na zasadzkach, na, na, na ustaleniach, na, na rozpoznaniu posesyjnym i to odległych budynków poszczególnych, żeby cokolwiek dowiedzieć się, kto, którędy, czy szedł, czy widziano, czy pani, czy pan mogła spostrzec. No, takie trochę szukanie igły w stogu siana, ale, ale mogę powiedzieć, że wolałbym szukać tej igły w stogu siana, cudów nie ma, bo ona by musiała być znaleziona, musiała być. Tutaj, tutaj yy, tylko żeśmy mieli ducha do tego, żeby iść, ale żadnej pewności.
Mieliśmy taki plan wypracowany przez grupę, przez kierownictwo grupy przede wszystkim, więc mieliśmy tam usytuowanych swoich ludzi, to znaczy myśmy pracowali, byli również funkcjonariusze operacyjni miejscowi, byli nawet i w pewnym momencie bardzo krótko mundurowi, ale żeby no nie spłoszyć i żeby nie obciążać, że tak powiem, nadto policyjnych, że tak powiem, sił, no w końcu z tego zaniechano, ale przez jakiś czas tam w tym temacie pracowaliśmy, robiliśmy zasadzki, byliśmy jako członkowie grupy w tych miejscach, reagowaliśmy w momencie, kiedy spadało ciśnienie, chyba o piętnaście czy dwanaście słupków rtęci, więc wtedy wiadomo, że to był ten moment, kiedy ta zmiana pogody powodowała u tego naszego szaleńca jakieś no, próbę polowania, czy jak to mówił, udania się na wędrówkę celem samozadowolenia. Mieliśmy również tam sygnalizatorów naszych, to znaczy na tych stacjach i przystankach osób, które albo tam pracowały, albo tam kończyły pracę i na tym stanowisku, na tych miejscach wysiadały, więc no, mieliśmy w miarę możliwości kontakt, ale niestety e, nic to nie dało, a nie można było tego ciągnąć w nieskończoność, trzeba było się skupić na, nad wersjami, którymi grupa pracowała.
Przystanki kolejowe to były bardziej przez ZOMO obstawiane, nie? To, to dostawali oni tam, wtedy myśmy ich dużo wykorzystywali i oni, proszę pana, jak wieś te okolice szerzej, to oni obstawiali, nie? Myśmy tak bardziej punktowo, wie pan, wtedy, no i czekaliśmy na informację, jak coś to od razu jedziemy, nie? Na tej zasadzie, że, bo pomimo tego, że ta łączność nie była taka nadzwyczajna, to jednak potrafiliśmy się połączyć, porozumiewać, wie pan, przekazywać na bieżąco informacje. No jeździliśmy pociągami. No wie pan, no, moja, moje działania polegały, to znaczy, ja mogę mówić tylko za siebie, nie wiem jak tam inni, ale w każdym razie, no, no, wsiadam w pociąg, jadę, nie? Rozglądam się, patrzę, czy ktoś wchodzi, czy nie wychodzi, wie pan, bo najbardziej byliśmy zainteresowani tym, że jak tak wychodzi grupa osób, nie, dziewczyn czy kobiet, czy nawet pojedyncza osoba, czy ktoś za nią wysiada, czy nie. Jeżeli nie wysiada, no to i my nie wysiadaliśmy, nie, wie pan, na tej zasadzie, nie. Gdzieś tam trzeba było się w kąt wcisnąć, żeby się specjalnie nie rzucać w oczy, wie pan, bo... No ale się obserwowało, to na tych małych stacyjkach to była prosta sprawa. Czasami jedna osoba wysiadała, czasami nikt nie wysiadał, czasami tylko mężczyzna wysiadał.